Dzisiaj chcielibyśmy się zająć kwestiami, myślę, że bardzo mocno politycznymi. Chodzi mi przede wszystkim o kwestie dla samorządów niezwykle istotne. Mam tutaj na myśli przede wszystkim środki unijne i Krajowy Plan Odbudowy. Cały czas o tym dyskutujemy, natomiast brak realnych efektów. A mówię to dlatego, że my jako miasto żeśmy aplikowali również do Krajowego Planu Odbudowy i poza problemem, który się pojawił, zmiany metodologii przyjmowania wniosków, bo na początku była pomysł, powiedzmy takiej tak zwanej listy indykatywnej, gdzie zgłaszało się bardzo konkretne projekty. Później władze krajowe od tego odeszły i dlatego też mówię o Krajowym Planie Odbudowy, ponieważ złożyliśmy taki projekt, myślę, że dla Włocławka niezwykle atrakcyjny. Zielone tereny Włocławka, bardzo szeroko pojmowany i tutaj z takich bardzo realnych i bardzo konkretnych propozycji, które chcielibyśmy sfinansować właśnie z Krajowego Planu Odbudowy, to jest przede wszystkim przebudowa, modernizacja Placu Wolności, który jest powiedzmy pozostałością jeszcze dawnego systemu. My staramy się dużo oczywiście robić, zazieleniać, ale efektu nie ma. Plac Wolności wymaga gruntownej modernizacji, dlatego też zgłosiliśmy ten projekt bardzo kosztowny dla miasta właśnie do Krajowego Planu Odbudowy, bo wymaga to też zupełnie zmiany koncepcji funkcjonowania też komunikacji i publicznej, i komunikacji miejskiej we Włocławku. I dlatego też to jest dla nas bardzo ważne. W tym projekcie oczywiście też chcielibyśmy włączyć pomysły związane przede wszystkim z przygotowaniem nowych terenów zielonych, które Włocławkowi są potrzebne. Mamy ich bardzo wiele, ale nie zatrzymujemy się w miejscu i szukamy dalszych rozwiązań. Mam na myśli tutaj skwery, nowe parki, nowe tereny zielone, wypoczynku rekreacyjne, również tabor niskoemisyjny. Pierwsze projekty, które złożyliśmy do Krajowego Planu Odbudowy, jeszcze przyjmowane przez Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, były niezwykle kosztowne, bo również w tym projekcie znalazł się chociażby trzeci most na Wiśle i to były projekty przekraczające 400 milionów złotych. Ze względu na sugestie ministerstwa te projekty zostały ograniczone i najważniejsze jest to, drodzy Państwo, że tych pieniędzy nie ma po prostu. My cały czas czekamy niecierpliwie, już abstrahując od tego, że Fundusze unijne, które miały być uruchomione w 2021 roku, nadal nie zostały uruchomione. Cały czas czekamy, jesteśmy przygotowani też pod względem projektowym w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Włocławka, powiatu włocławskiego i wszystkich gmin wchodzących w skład powiatu włocławskiego. I to jest po prostu ogromny problem, dlatego też tutaj jednym głosem mówimy, żeby przyspieszyć tę pracę. Wiemy, że trwają tarcia oczywiście w koalicji rządowej na poziomie parlamentu. Na chwilę obecną nie mamy po prostu żadnej wiedzy, kiedy ewentualnie te fundusze zostaną uruchomione, dlatego też zwracamy się z takim ogromnym apelem, że samorząd Włocławka, ale nie tylko samorząd Włocławka, ale właściwie wszystkie samorządy czekają na te pieniądze, których główną ideą było oczywiście odbudowanie gospodarki, infrastruktury, przede wszystkim po okresie pandemicznym. Także apelujemy do rządu o przyspieszenie tych prac.
Szanowni Państwo, dziękując na wstępie Panu Prezydentowi za zaproszenie, bo o ile nasze spotkania są regularne i o sprawach Włocławka rozmawiamy często, o tyle nasze dzisiejsze dyskusje są szczególne. Na wstępie jednak chciałbym na ręce Pana Prezydenta złożyć najserdeczniejsze gratulacje jako rodowity torunianin, ale także, co jest chyba takim faktem dość powszechnym, jako wielki fan koszykówki. Chciałem pogratulować awansu do kolejnej rundy fazy play-off Polskiej Ligi Koszykówki. Anwil jest na dobrej drodze, żeby powalczyć o sam finał, o medale. Co zawsze posła z regionu cieszy, jeżeli drużyna z Pomorza i Kujaw odnosi sukcesy. Tak więc mimo że gorycz porażki toruńskiej drużyny boli, to cieszy, że